Siemaneczko, za sekundę zaczynamy. Za sekundę zaczynamy, zobaczę, kto jest jeszcze na wizji. Na razie nikt, już zaraz z tego. Będziemy, będziemy zaraz prowadzić transmisję. Mm, tak jak mówiłem, dwudziesta druga startujemy. I myślę, że polecimy dzisiaj set z dłuższą transmisją. Myślę, że tak do dwudziestej trzeciej trzydzieści będzie transmisja, także poczekajcie sekundkę, zaraz do was dołączę. Dobra. Na razie zero osób. E, chcę poczekać jeszcze, aż jedna osoba wbije, wiadomo. Chociaż jedna osoba, żeby wbiła. E, chociaż żeby jedna osoba wbiła, chcę poczekać. I zaraz będziemy zaczynać. Mm, a jeszcze tutaj wezmę, odświeżę mój prywatny ten.
<coughs> Dla osób, które jeszcze e, nie wiedzą, że była wcześniej jeszcze transmisja jakieś dwie, trzy godzinki temu, mogą chyba, chyba jest zapis z live'a, wejść, zobaczyć. Mm, a póki co e, będziemy zaczynać od R sześć, od mojej pięknej R sześć. E, jak na razie. E, oczywiście jeszcze tylko muszę mm, tak jakby e, kurczę, nosem dwa razy <laughs> pociągnąć i możemy zaraz startować. Mm. Jedną rzecz mam jeszcze fajną dla was, ale to zaraz porozmawiamy o tym. E, oczywiście dla tych, co jeszcze e, nie byli na tamtym live'ie, bardzo przepraszam za mój odgłos, ale jestem troszeczkę chory. E, tak jakby boli mnie głowa, boli mnie e, nos. E, mam katar straszny, no nieważne, zapchane zatoki. Ale oczywiście live'a trzeba nagrać. Co się nie robi dla kochanej widowni. Aha, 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 aha. No i mamy tutaj wypadek pierwszy, ale nie musimy jeszcze stopować, bo się jeszcze wyścig nie zaczął. W, mam tak jakby dzisiaj energię, teraz podłapałem sekundę, więc możemy lecieć z tematem. Aha, już nie, <laughs> już nie możemy. Eee. I co? I zaraz będziemy normalnie tego jeździć. A może poczekam, aż jedna osoba chociaż wbije. Na razie bym se normalnie... Oj, tu było blisko. Normalnie bym se zrobił ten wyścig. Bym e, później wszedł do lobby, zobaczył, czy kogoś mamy. Mm, I najwyżej z tą osobą też e, poprowadził po prostu live'a, pogadał z, z tą osobą na przykład. E, chcecie się czegoś doradzić ode mnie, czy nie wiem, chcecie e, porozmawiać po prostu o, o tematyce motoryzacji, o tematyce motocyklowej, czy na każdy temat, jaki e, was nurtuje dosyć długo, możecie. E, nawet zaproszę na e, tego swojego prywatnego, e, prywatnego, prywatnego e, messengera. Możemy porozmawiać.
I na pewno komuś coś doradzę, komuś coś pomogę. E, tak poczekam jeszcze chyba pięć minut i będziemy zaczynać e, po prostu e, z niespodzianką, no bo niespodziankę to mamy. E, ta osoba, która e, nie była na e, live'ie wcześniejszym, dwie godziny temu, to nie będzie wiedziała, o co chodzi, ale zaraz już nadmienię. Mm, chodzi mi o to, albo dobra, jeszcze nie, przetrzymam was w niepewności. E, chodzi mi po prostu o to, że będzie niespodzianka i coś będziemy fajnego kupywać, co na pewno się każdemu miłośnikowi motoryzacji spodoba. Chyba że jest strasznym krytykiem tej, e, tej rzeczy, no to raczej się już e, nie spodoba, ale to już inna sprawa. Mm. Dobra, wyjdziemy sobie do menu. E, I co? Eee, tak. O Jezu. O nie. Aż mnie katar dopadł, ale to nieważne. Eee, tak. Na pewno wam się pewnie spodoba to, co kupiłem. O. To jest taka... To jest taka, o właśnie, Yamaszka R jeden, mm, którą kupiłem se dwie godzinki temu. Ale teraz in, inną, inną kupujemy Yamaszkę. Właśnie lecimy z prezentem. Lecimy z prezentem, tak. Bardzo się w ogóle cieszę, że teraz mogę prowadzić live'a już na spokojnie. No i może coś tam zrobimy jeszcze jakieś takie, może giveawayka kiedyś strzelimy. Ale to na razie nic nie mówię, nic nie mówię.
No i co? I pora kupić tą yy, R jeden, którą zaraz zobaczycie w pewnej, w pełnej okazałości i w bardzo, w bardzo ładnym kolorze będzie. Yy, powinno zaraz być transmisja, no tak, tak, tak. Zaraz będzie, o. W bardzo ładnej kolorystyce ten motocykl jest, bardzo mi się podoba. Więc pozostaje mi tylko go kupić po prostu. Ma, o! Jeszcze jedno, co ma karbonową wstawkę na środku. Lecimy. Kupujemy od Yamaszki. Bardzo piękny motocykl, naprawdę. Bym zdjął tylko tą rejestrację. Bardzo piękny licznik, bardzo wyraźne biegi, co mi się bardzo, bardzo podoba. I oczywiście jest, chcemy go w podstawowej konfiguracji. I co? I nie, nie pozostaje nam nic, jak tylko pójść na ten wyścig i zarobić troszeczkę kasy. Dobra. Także lecimy na początek y, z tym motocyklem. Eee, I co byśmy mogli o czym tutaj porozmawiać na dzisiejszym live'ie? Pewnie i tak będę gadał sam do siebie. Ale zawsze by było mi miło, jakby ktoś dołączył. Z kimś bym mógł też porozmawiać nowym. Byłoby mi bardzo, bardzo miło. Eee... Oho, oho, oho. Lekkie problemy, ale już z nich wyszliśmy. Dobra. Tutaj lecimy tak.
Oho, i będzie teraz tutaj rekord. No nie! Ale by był rekord, nie, no nie mogę. No, po prostu nie, nie wierzę, nie? Ale by był piękny rekord, po prostu, kochani, wy to widzieliście na pewno. Za późno hamulec wcisnąłem i by był taki rekord ładny. Bym tak oto zrobił, patrzcie. Oho, dobra, dobra, no to już po. Ale to był tak piękny, piękny, kurczę, wyścig, że... Dobra. O Jezu! Dobra. Majtnęło mną troszeczkę. Kurde, bo się zapatrzyłem. Dobra. Eee... Sekundka.
E, dobra, lecimy. O kurde! Dobra, tutaj będzie ciężko, ale wyhamuję, no. Dobra. No, lecimy. Teraz muszę tak jakby pobić rekord swój. Będę się starał przynajmniej. Pobić swój rekord. No tak jakby jeszcze troszeczkę zostało tego rekordu. Ale na pewno go... Aj kurde, właśnie, właśnie. Zarąbiście, żebym poleciał teraz, no. <laughs> Dobrze, lecimy. Nie no, jak nie będzie żadnej osoby. Chociaż nie wiem, czy teraz nie ma. Pewnie nie ma żadnej osoby. To tak za dziesięć minut skończę live'a, no bo po co robić dla samego siebie, nie? Przyjemność to sprawia, kiedy so-, jest jakaś inna osoba jeszcze na live'iku, a nie tylko ty sam. Ale jak na razie, jak widzę, że osoby żadnej nie ma. Tak? No nie ma żadnej osoby, no niestety. Czekam to tak do dwudziestu pięciu i kończę la-, y, czekam tak do dwudziestu pięciu, no i kończę live'a po prostu. No bo co? Nikogo nie ma. No to nic. No i znowu się pokusiłem o ten zakręt, nie? Znowu się pokusiłem o ten zakręt. Dobra, teraz już bez tego zakrętu, najwyżej będzie gorzej.
Dobra. Wow, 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 wow. Cholesterol. No kurde, no, no nie mogę z tego, no nie mogę, no. Dobra, jest dwadzieścia dwa jeszcze, tak dwadzieścia dwa, trzy, cztery, pięć, no trz-, no niech będzie, że to jest dwadzieścia pięć, no chociażbym już skończył tego live'a, no bo wiadomo, że nikt nie dołączy w te kilka minut, ale zawsze do końca tak spojrzę. Dokończę, do końca dokończę tego live'a, żeby, żeby po prostu, może jednak ktoś dołączy, będzie fajnie. A jak nie, no to, no to trudno, no po prostu będzie najwyżej w inny dzień, w innym terminie. Dobra. Tu muszę zacząć hamować. Ho. Czekaj, bo jak się to mówi? Cholesterol, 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 cholesterol. Okej, chyba, nie wiem. Kurde, bo tak sobie właśnie się zastanawiałem i sobie tak mówiłem pod nosem. Sobie mówiłem, jak to się mówi. <laughs> Aj kurde, no kurde! No nie mogę z tego, no. Dobra. dwadzieścia trzy będzie. No to jeszcze dwie minutki mamy. sto procent mówię wam, się nic nie wydarzy. Ale zapiska z live'a możecie tego obejrzeć na moim kanale. Oj proszę, i teraz będzie pięknie to zrobione. Patrzcie. No nie, no nie wyjdzie mi to. Dobra, jest dwadzieścia pięć. No niestety, no nikogo nie było, no. <sighs> Co wam mam powiedzieć? No już jest dwadzieścia sześć. Nie udało się dzisiaj nikogo zebrać. Dalej jest zero osób. Eee... I dobra. Lecę. Siemaneczko wszystkim i do widzenia, no po prostu zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka w górę i cześć!